W górę. No nie wiem, czy tak rewelacyjny. Dla mnie to jest, to jest skandal. To jest po prostu zwykły skandal i, no i tyle. No, to co, co tu dużo, co tu dużo opowiadać. No, naprawdę, na, na tej zasadzie, jeżeli była potrzebna interwencja komornicza w, na zamku w Warszawie, to wszyscy dyrektorzy, którzy byli tam od czasu, jak no od dziewięćdziesiątego tam roku, czy tam od osiemdziesiątego dziewiątego roku, od czerwca, powinni normalnie stanąć przed sądem za kradzież. Jeżeli sąd uzna, że, że to nie jest kradzież, to w porządku. To, to rozumiem. No wyrok jest jaki jest, sąd jest niezawisły, ale jeżeli sąd uzna, że te działania były bezprawne, to tych ludzi po prostu należy zwyczajnie ukarać, nie wiem, grzywnami, zamknąć w więzieniu, jak tam według uznania sądu, no bo to jest, bo to jest oczywiste. Zresztą, ponieważ to są dzieła o znacznej wartości, bo tak jak powiedziano w tym magazy-, w tym materiale, który jest dostępny na kanale Zero, pokazano, że powiedziano, że te obrazy są warte około sto tysięcy złotych każdy, no to wiecie, to jest zabór mienia znacznej wartości. Więc, więc tutaj wyroki mogą być, mogłyby być znaczne. A ja bym naprawdę sprawców chciał zobaczyć przed sądem, po prostu. Tak, żeby ich